Dziękuję bardzo za zaproszenie. Um, jako osoba, która nosi okulary, myślę, że jest nadzmiernie miło być wśród e, wami dzisiaj. Um, e, tak, e, to strata, strata um, wzroku to jest jeden z moich naj, najbardziej, um, jak to powiedzieć, ale to, taki strach, który, który mam. I, I dlatego rozumiem, że praca, którą wykonują dzisiaj tutaj w Polsce, jest naprawdę bardzo ważna e, dla wszystkich. <laughs> I dziękuję bardzo za, za zaproszenie i um, e, nie mogę doczekać do dowiedzieć się więcej o, o pracy, um, pracy centrum. Um, Dobrze, i teraz <laughs> to może trochę mniej osobiste um, przemówienie, że cieszę się, że, że tutaj jestem wśród Państwa w Międzynarodowym Centrum Badań Oka. Ta wspólna inicjatywa Instytutu Chemii Fizycznej oraz University College London. Um, I ta jest wspania- wspaniałym przykładem polsko-brytyjskiej współpracy naukowej. E, przepraszam, <laughs> współpracy, która odpowiada na jedno ze światowych wyzwań zdrowotnych, jakim jest utrata wzroku. Według Sight Research U K co sześć minut co ktoś w Wielkiej Brytanii dowiaduje się, że traci wzrok. To dwieście pięćdziesiąt osób dziennie. I te liczby pokazują, jak powszechnym problemem są choroby oraz oka oraz utrata wzroku. I dlatego właśnie potrzebujemy tego typu inicjatyw jak Międzynarodowe Centrum Badań Oka, aby rozwijać nowe formy terapii, diagnostyki oraz narzędzia do poprawy widzenia, zarówno na szczeblu narodowym, jak i międzynarodowym. Cieszę się, że mogę dziś z Państwem celebrować polsko-brytyjską współpracę w tym jakże ważnym obszarze. Zobaczyć na własne oczy, jakie centrum prowadzi badania i w jaki sposób badania te pomagają zapobiegać pogarszaniu się oraz utracie wzroku. Jestem przekonana, że zarówno tak, jak i inne tego typu inicjatywy pomogą w znacznym stopniu poprawić jakość naszego widzenia, widzenie naszych rodzin i przyjaciół, co z kolei przyczyni się do poprawy naszej jakości życia. To naprawdę to jest ważne. Dziękuję Państwu za uwagę oraz życzę owocnego spotkania.